Witajcie kochani. Jesteśmy w Gdańsku przy ulicy Suchej na Letnicy. Dziś pokażę Wam przepiękne, zaprojektowane w wysokim standardzie mieszkanie. Zapraszam na prezentację. Nieruchomość wyposażona jest w system Smart Home sterowany poprzez aplikację. Inteligentne mieszkanie ma powierzchnię dziewięćdziesięciu ośmiu metrów kwadratowych. Mamy elegancką sypialnię główną z prywatną łazienką z pięknymi złotymi zdobieniami. Całość uzupełnia doskonale dobrane oświetlenie i dodatki. Na nowego właściciela czekają dwa pokoje do aranżacji. Następnie przechodzimy do salonu z jadalnią i otwartą kuchnią. Kuchnia została wyposażona w sprzęt A G D marki Siemens. Do mieszkania przynależy przestronny przedpokój, dodatkowa łazienka i pomieszczenie gospodarcze. Bezpośrednio z salonu przechodzimy na duży balkon, który może być świetnym miejscem do pracy i odpoczynku. Do dyspozycji mieszkańców mamy całodobową ochronę, strefę pracy z salą konferencyjną, strefę fitness i bawialnię. Jeśli podoba Ci się to mieszkanie, zadzwoń do mnie i umówimy się na prezentację.